Electric lights blow my mind, but I feel alright. Never stop, it's how we ride, coming up until we die. You catch my eye, bitch, you wanna fly. I'm so alive. Never stop, it's how we ride, coming up until we die. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. Boys and girls across the world, put it on our dancing shoes. Going to the discotheque, getting high and getting wrecked. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. Boys and girls across the world, put it on our dancing shoes. Going to the discotheque, getting high and getting wrecked. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules.
Ach, ciekawe, czy ktoś dzisiaj przyjdzie umowę do pracy. O co chodzi? Jest jakaś syrena w pobliżu? Czemu on lewituje? Cześć, Sylwii. No, cześć. Mm. Co jest z twoim naszyjnikiem? Wiesz co, chodź może na zaplecze. Coś ci muszę powiedzieć. No, bo ogólnie to ja chciałam na umowę o pracę, czy tam jak to się nazywa, wiesz? No więc tak, Melody. Mam w sumie jedno krótkie pytanie i w sumie muszę ci coś wytłumaczyć. Ten naszyjnik to jest naprawdę lokalizator syren, ten kamień chodzi. No i chyba nie powiesz, że jestem syreną, co? Właśnie o to chciałam cię zapytać. Jesteś syreną? No coś ty. Melody, błagam, powiedz prawdę. Ten naszyjnik nie kłamie. Nie jestem. To złap naszyjnik. No i co? Skup się na nim.
On jest zimny! Czyli jesteś syreną, zamroziłaś go. Dobra, jestem, ale błagam, nikomu tego nie wygadaj, bo już jesteś drugą osobą. No okej. Jestem z odłamu rodziny wolfów, którzy nie łapią syren, tylko im pomagają. Ach, to dobrze, bo zawsze myślałam, że cała rodzina wolfów to łapacze syreny, że jak to powiedzieć. No dobra, ale naprawdę pilnuj się. Ktoś jeszcze ma taki kamień lokalizujący? Mama Clawdeen, ale wiesz... Ma schowany. Dobra, nieważne. Chciałaś umowę o pracę. Tak. Od kiedy bym mogła zacząć? W sumie jesteś jedyną, która przyszła, więc możesz nawet od teraz. A no tak, bo dzisiaj sobotę nie ma szkoły, zapomniałam. <laughs> No to chcesz zacząć i pracować, czy od poniedziałku po szkole? W sumie mi obojętnie, bo mi zależy na kasie, bo trochę cienka mu chciała się dorzucić do budżetu Katy, bo ja mieszkam z Katy i Miolu. I to dalej, no. No spoko, nawet nie wiedziałam, że mieszkasz u Katy. A one też są syrenami? Tak. Razem we trzy wpadłyśmy do tego jeziorka w lesie, czy tam nie wiem co było. Aha, to tam się zamieniłyście. No okej. Dobra, chodź, bo nie wiem, czy jakiś klient przyszedł. Okej. No, nikogo niestety nie ma. A, jeszcze jest wczesna godzina. W ogóle czemu ty tak wcześnie wstałaś? To jest dla ciebie niepodobne. A wiesz, czasami mi się zdarzy. W ogóle masz taką śliczną torebkę tutaj, ale mi się podoba. W sumie to jest... Ej, taką samą torbę miała Katy. A no, kupowała ją tutaj. Mamy ich więcej. Dobra. Hmm. Skąd się to wzięło? Coś mówiłaś? Nie, nie, nic. Um, to nie wiem, chcesz jeszcze ze mną tu zostać, czy... A nie, chciałam jeszcze z dziewczynami popływać i znaleźć jeszcze raz to jeziorko. Mm, okej. No to pa. Pa. Skąd tu się to wzięło?
Możliwe, że to jest to, o czym myślę. O, fuck. Dobra, poprawiłam. Mm, dobra, dziewczyny, mi się wydaje, że to jest tutaj to miejsce. Miau, w które krzaki my wlazłyśmy? No nie wiem. Dziewczyny, w ogóle wiem, jaką mam moc. A skąd? Bo byłam u Sylwii w sklepie. W Upiorciuszku byłaś? Kupiłam tam torbę. <laughs> E, tak, byłam w Upiorciuszku i widziałyście u niej taki naszyjnik? Miał. I co z nim? No, on naprawdę jest lokalizatorem syren. Co? Ale nie, nie, moment. Sylwii... No nie wiem, on mi tłumaczy, że jest takiego odłamu, co chroni syren, a nie je łapie. Miau, kolejna osoba wie, że jesteśmy syrenami. Milutko, wiesz? No dobra, ale skoro chroni, to nikomu nie wygada. No właśnie. A coś jeszcze mówiła? Nie, ale kazała mi dotknąć tego naszyjnika i go zamroziłam. O, dobra. Czyli ty musisz mieć jeszcze jakąś inną moc. Miau. Może, ale jeszcze nie wiem. Może na tych lekcjach. Z panią od jogi? Nie wiem, o dyrektorką. Nie wiem, jak na nią mówić. Po nazwisku. <laughs> Chyba najlepiej po nazwisku. Ale dobra. A gdzie to było? Mi się wydaje, że to było z tyłu bardziej. A! Dobra, to jest tam. I ja ostatnio tam wpadam. W ogóle po wpadnięciu tutaj umiem pływać i wszystko po prostu czuję się jak ryba w wodzie, albo kot. <laughs> Bardziej ryba, bo kot nie lubi wody. <laughs> Ale to jest w sumie hipokryzja. Miau. Teraz w sumie nie jesteśmy normalnymi kotołaczkami, tylko syrenami. Pół kotołek, pół syrena. Hybryda, mniam. Oj, dobra, miałyśmy popływać. Nie umiem pływać w ogonie chyba. Kobieto, jesteś syreną. <laughs> Może pierwsza wpadnę. Ale mi dziwnie teraz. Dobra. O! Miał, chyba ma rację. Chodź. Miau. Ogon mi się zaczepił o coś. Już ci idę pomóc. Zablokowała się jeziorko.
Miau, można mówić pod wodą nawet. Wow, ale fajnie. Fajnie tu jest pod wodą. Ej, tam jest jakiś kamień z dziurą. O... Miau, nie wiem, dziewczyny. Coś tam jest, wyjmę. Miau, to są korale. Mm, Katy, chcesz te różowe? No pytasz się. Proszę. Ach, nawet w wodzie wszystko spada. No miau! One są chyba zaklęte. Czemu na mnie? Ej, ja mam moc poruszania czegoś. Katy, zobacz. Miau, zobacz. Ach, mnie przewracać nie musisz, wiesz? Okej. Trochę mi się nie udało. Spróbuję ci kitkę rozwiązać. Wow, ona mi... A, ale super! Masz moc, nie wiem, poruszania? Może? Oj. Teraz mi się udało założyć wam korale. No nie powiem. Chyba fajnie wyglądam. Nic w tym kamieniu więcej nie było. Chyba możemy na niego usiąść. Ale fajnie tutaj jest. Miau. Muszę ci przyznać rację. Wiecie co, ja sobie popływam. Miau, no okej. Miau, jednak fajnie jest być syreną, tylko trzeba uważać na lądzie. O tak, siostro. Miau. Nadal nie ogarniam poruszania się w trochę w wodzie. Oj tak, ja też nie. Ej, przepłynęłam stąd dotąd chyba z dziesięć razy, ale fajnie. Uuu. Miau, akurat ona musiała zostać syreną? Oj, musiała. A! Mm, dobra, dziewczyny, ja bym już wracała, co? Miau, okej. Miau, ścigamy się! O wy kocie małpy.